Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Bulletstorm. Akt piąty, rozdział drugi. Ojojoj, się, rozbiliśmy się wagonikiem. I teraz widzimy jakoś rzeź.
You guys see that?
Ojejku. Uu.
Listen, aim at their glowy bits or they'll just keep coming.
Ci to mają fajne jaja. Wow, jakie oni tu są wytrwali. Ciekawe, czy mają jaja, bo bym zrobił miłosierdzie któremu. O, tu jest broń. Haha! Jeśli uratuję cię. Dobre. Ale ich było dużo. O kurcze. Jest tu gdzieś zasobnik? Nie ma. Co mamy czekać, czy co mamy zrobić? A mogę tak. To też był dobry pomysł. Dobra, inforobot. Dobra, lecimy dalej. Muszę uzupełnić amunicję. I, i mam dopalacz do korbacza. Uhu. Dobra, teraz sobie troszeczkę nim postrzelamy. E, tutaj muszę magazynki dokupić. No i do karabinka wreszcie mogę magazynki dokupić. Tak, wszystko mam, wszystko mam. Dobra. Ale zobaczmy sobie jeszcze super strzały z korbaczem. Odetnij głowę przeciwnika, no dobra. E, z dopalaczem. Gdzie tu jest dopalacz? Z, nie, dwa są z dopalaczem. Przetnij w pół dwóch lub wie, e, więcej przeciwników, używając dopalacza korbacza. Zetnij głowy dwóch lub więcej przeciwników jednym dopalaczem korbacza. Aha, czyli mam po prostu rozróbę robić. A to luz.
Doors on the fritz.
Drzwi się zacięły.
Enough belly aching, just slide under it.
Shit.
O, o.
Sadysta.
All right.
Aha. <laughs> O. Trzeba tutaj dla rozluźnienia coś wypić. Na bani. Co jest? Ale rozruba. Tyle punktów. Co się znowu dzieje? Znowu oni?
Watch the corners. Don't let them flank us.
Dobra, zbierzcie się. Kilku! Dobra, korbacz, korbacz. I... Jejku, jak spanikowałem. Ło, tu jest korbacz. Utknąłem. Aj, buchło za mną. Dobra, beznadziejnie teraz to wyszło, ale dobrze, że nie zginąłem. Cicho, słyszycie?
Skull Banshee.
Ta.
Close, too.
Jest blisko. Tak, coś czułem, że te drzwi wywali. Ale jak on to zro... O, jest i całość. Ej, to nic nie robi. Gość do mnie biegł. Łapcie to! Co, jeszcze skąd ty? Ale ich jest. Jej. Jej.
Jej! Smycz. <laughs> Dobra. Eee, ten, uzupełnijmy sobie magazynek oraz dopalacz. Eee, tutaj tylko magazynek. I tutaj nie ma co, ale grom sobie dokupimy, bo się widzę kończy. Dobra, i zobaczmy super strzały. Wszystkie zrobiłem. Zabi- Aha, zetnij głowy dwóch lub więcej przeciwników jednym dopalaczem korbacza. To jest trudne, bo ciężko mi w te łby trafić. O, jaka muza ostra. Wyjdź stąd. Bandana. Halo, panowie? Cześć. Cześć.
Persistent.
Możecie już spadać, wiecie.
Appreciate the heads up on venereal disease.
Uuu, amunicja.
<laughs> Scurvy pirate's badge of honor.
Uhu. Saper. Wow, ale rzeź.
Do you believe that shit?
Jest! Czapki z głów.
'Cause I do!
Ojejku.
This guy's deal.
Hyper mutated. Never seen one before.
But he ain't dead!
Take him! Call him a dirty name! Do something! Kick that cocksucker!
Ooh, you're making me blush, potty mouth. Gotta find something around here to kill him with.
Piece of shit!
Calling him dirty names ain't helping. I'm working on it.
Gościu, masz coś na dupie. Jakie to twarde. Aha, bo ja muszę go tam wepchnąć, okej. Wow, mielonka. Ile punktów? On był chyba w sumie niezniszczalny.
It's a murder party starring me!
Ale nie na długo. Dobra, tu jest trochę taka rzeź, trochę krwi, brudno ogólnie, syf. Ale fajnie. Czego się te...
Place is built like crap. The whole building's falling apart.
Wow.
No.
Something caused that. Something big.
No właśnie, jakieś pomysły?
Trishka, any ideas?
Got a hunch. Just hope I'm wrong.
Oj, to lepiej nie mów, co ty przeczuwasz. Bo to mogą być moje gazy. Korbaczek teraz świetnie się spisuje. Dobra. Zobaczmy sobie w bazie superstrzałów, jak to wygląda. Użyj stojącego i owiniętego łańcuchem korbacza przeciwnika. Korbacza czem powinno być? Nie, korbacza, dobra. Przeciwnika do zabicia przeciwnika w powietrzu. Letni głowy przeciwnika. O, to jeszcze mogę te dwa spróbować, bo tych tutaj na razie nie wiem. Nie chcę mi się myśleć. To tak, jeszcze tylko pistolet by został później i ta y, rakietnica, czy co to jest. A, żebym tu czegoś nie pominął. Winda! O! To komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do usłyszenia.